Pięć powodów, dlaczego w dobie P S pięć częściej gram na P S dwa, czyli Du-, Dushawn będzie gnoić, gnoić nowe gry. To mi się podoba. To mi się podoba. Gnojenie nowych gier, gro-, gnojenie Unreal Engine. Zobaczymy.
Współczesne gry są ekstra. Serio, w latach osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych można było tylko pomarzyć, że gry kiedyś będą tak wyglądać.
Prawda.
Współczesna grafika, może i nie doświadczamy już takich przeskoków jakościowych jak na przełomie wieków, ale generalnie grafika w grach dzisiaj to jest ten święty graal, którego wszyscy dostrzegaliśmy gdzieś na końcu drogi. W ogóle
A ja nie. No widzicie, znaczy ja zawsze, znaczy wiadomo, że tam jakieś graficzne, fajne gierki mi się też podobają. Mówię, kurde, fajne, tylko że i to wynika trochę z tego, że kiedyś jakby nie miałem mocnego komputera, musiałem grać w stare gry i tak jakoś próbowałem to sobie w głowie, wiecie, zrekompensować i mówię, nie, grafika najważniejsze, najważniejszy jest gameplay i w sumie mi to tak zostało, tak? Wręcz no, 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 z nostalgią sięgam do, do gierek, które są brzydkie i do gierek nowych, które imitują stare i przez to są brzydkie, ale przez to są ładne i to, wiecie, to już jest kultura, to, to jakby, to nie jest tak, że to jest... Mm, artystycznie trzeba podejść do grafiki, a niekoniecznie, znaczy czasami też maksymalistycznie i wymaksować te wszystkie em, e, suwaki i mieć turbo realistyczną grafikę, ale ja zawsze lubiłem gameplay i, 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 i lubię, jak gierka jest brzydka.
współczesna branża gier osiągnęła już chyba swoją ostateczną formę, możliwości wydają się nieograniczone, już naprawdę niewiele więcej można pokazać na ekranie niż to, co dzisiaj mamy. No i chyba właśnie tutaj jest powód, dla którego równolegle gram w stare gierki. Ba, nawet częściej odpalam P S dwa, która odpala również gry z PlayStation jeden, zamiast wybierać P S pięć. Nie dlatego, że dawniej gry były lepsze, bo wcale tak nie uważam, były po prostu inne. I chociaż nie wszystko jestem w stanie wytłumaczyć w sposób zero-jedynkowy, tak postaram się powiedzieć, co mnie osobiście grzeje w eksplorowaniu światów wykreowanych w epoce rodzącego się w bólach trójwymiaru i nie będę mówił tutaj o nostalgii, a zamiast tego przedstawię pięć konkretów. Skupię się na czasach PlayStation jeden, bo to właśnie kultowy szarak jest dla mnie tą cezurą, która oddziela gry z czasów dzieciństwa od gier z kart historii. I owszem, posiadałem Pegasusa, miałem nawet Commodore sześćdziesiąt cztery, ale to właśnie PlayStation jeden była tą konsolą. Zatem nie przeciągając, zagłębmy się w świat starych gier i zobaczmy, co przez lata nam odebrano.
Fajny, fajnie gościu gada. Ma, ma ten dryg do gadania. Ma fajny, ma fajny copywritersko, dobrze to jest napisane. Fajnie to mówi. Ogólnie już jestem wkręcony, dobrze zahukował ten film. Na razie tak stricte youtubersko, filmowo mi się podoba. Zobaczymy, zobaczymy, co masz do powiedzenia.
Po pierwsze, grafika. Może brzmi to absurdalnie akurat w odniesieniu do początków trójwymiaru, no bo dziś, jak już wspomniałem, mamy prawie fotorealistyczną grafikę, z kolei wiele lat temu mieliśmy świetną grafikę dwa D, którą dziś nazywamy pixel artem i potrafimy się nią zachwycać. Natomiast gdzieś pośrodku tego wszystkiego mieliśmy to.
I to jest piękne dla mnie. Właśnie mnie nie jara tak pixel art, jak jara mnie to.
<laughs> Tak, słyszałem opinię, że piąta generacja konsol to jedna z najgorszych, bo nic nie zestarzało się tak tragicznie jak gry z wczesnej ery trzy D. Ale nie wszystkie zestarzały się źle. Platformówki wciąż trzymają niesamowity poziom i zapewniam, że takiego Crasha można
Ale wiecie, bo to jest wszystko kwestia uznania. No tak samo można by powiedzieć, że pixel art jeszcze te piętnaście dwadzieścia lat temu był brzydki. Zanim powstawały te wszystkie indie gierki, to ludzie jakby grali sobie w gierki na PlayStation dwa i mówili, że pixel art jest brzydki, bo grafika trzy D to jest to, a grafika dwa D to jest barachło. Szczególnie pixel art, bo jest pikselowy, a pikseloza, nie? A teraz jest zupełnie na odwrót, wiesz, o co chodzi, nie? Wiecie, ja pamiętam czasy, jak nikt nie chciał grać w Minecrafta. Jak Minecraft dopiero wchodził, nikt nie chciał w to grać, bo Minecraft był brzydki. Brzydki. I wszyscy podawali, że obrzydliwa grafika, nie? Dzisiaj Minecraft, szczególnie te nowe wersje, mimo że ja nie jestem fanem, ale estetycznie przez ten pixel art są uznawane za jakieś tam artystyczne wręcz. Po prostu ludziom się zmienia gust. I zobaczcie, że taka grafika za parę lat będzie uznawana za piękną.
bez bólu odpalić dzisiaj, a innym takim tytułem byłby Tekken trzy, który również wygląda spektakularnie. Ale okej, większość gier z tamtego okresu tego sobie powiedzieć dziś nie może. Natomiast te ograniczenia miały swój urok. Jakkolwiek górnolotnie to nie zabrzmi, gry z tamtych czasów zostawiały sporo miejsca na wyobraźnię, czego nie można powiedzieć o współczesnych produkcjach.
Dokładnie.
Dzisiaj wszystko, co deweloperzy chcieliby pokazać na ekranie, po prostu pokazują.
I przez to każde niedociągnięcie widać stukrotnie.
Natomiast wtedy wiele rzeczy trzeba było sobie dopowiedzieć i dowyobrazić. Przykładowo rozumiem ludzi, którzy uwielbiali Final Fantasy siedem, ale jakoś nie akceptują wydanego współcześnie remake'u, który przecież jest udany, a wizualnie to prawdziwa perełka. Natomiast nie da się ukryć, że w całej tej doskonałości remake'u zatraciła się ta nutka magii zaszyta w blokowatych i lekko karykaturalnych postaciach znanych z oryginału.
Coś w tym jest.
Może akurat Final
Coś w tym jest, bo to jest takie niby kreskówkowe, a ten remake Finala siódemki no jest taki realistyczny, można powiedzieć, jeszcze w stronę tej japońszczyzny pociągnięty bardziej. No i dlatego problematycznie, no to może być pro-, pro-, problematyczne dla fanów.
Fantasy nie jest do końca moją bajką, bo jakoś zawsze wolałem na J R P G patrzeć niż faktycznie w nie grać, ale domyślam się, że ogrywając te gry w tamtych czasach gracze przeżywali je nie tylko w czasie rzeczywistym, ale potem jeszcze długo procesowali je w swojej wyobraźni. Innymi słowy, gry potrafiły żyć w naszym wyobrażeniu bardziej niż dzisiaj, gdy wszystko jest tak dosłowne. Przykładem bliższym dla mnie będzie jedna z moich ulubionych gierek z dzieciństwa. Otóż Jackie Chan pod koniec lat dziewięćdziesiątych był wielki i uwielbiałem jego filmowe wyczyny. Najlepszy aktor wśród kaskaderów, najlepszy kaskader wśród aktorów. Zdecydowanie zasługiwał na własną grę, natomiast wiadomo było, że ówczesne konsole nie byłyby w stanie odwzorować realistycznie wyglądających ludzi, więc dostaliśmy to.
Jackie.
Jackie Chan Stuntmaster. I szczerze, wygląda śmiesznie, ale paradoksalnie pójście w karykaturę pozwoliło nadać grze
No i wiecie, i zaraz gry indie będą tak wyglądać i mnie to bardzo cieszy, nie? Bo to ma jakiś tam swój styl ciekawy, nie? I ma swój klimat. Ja nie mówię, że to się musi podobać.
Ale
wyjątkowego, slapstickowego klimatu, nawet bliższego filmom z Jackie Chanem niż gdyby dzisiaj powstał realistyczny remake. Jestem o tym po prostu przekonany. Oczywiście nie wszystkie gry z tamtych lat miały swój urok, wiadomo, niektóre były po prostu brzydkie. A to dlatego, że konsole z tamtych lat po prostu miały swoje ograniczenia. I to jest kolejny powód, za który lubię stare gry. Bo ograniczenia ówczesnych sprzętów to nie tylko grafika. Deweloperzy musieli chodzić na różne ustępstwa i stosować sztuczki tam, gdzie czegoś nie dało się zrobić. Wspomniane Final Fantasy korzystało z urokliwych, prerenderowanych teł, na które nałożono trójwymiarowe postaci, bo konsola nie udźwignęłaby bardziej dynamicznego środowiska trzy D. Innym doskonale znanym przykładem, gdzie taką technikę zastosowano, jest oczywiście seria Resident Evil.
Resident Evil.
I o ile jedynka jeszcze nie zrobiła na mnie takiego wrażenia, tak posterunek policji w dwójce i zdewastowane Raccoon City w trójce robiły robotę. Design lokacji i nagromadzenie detali wprawiały w osłupienie i nikt nawet nie czepiał się, że to tylko statyczne tła. Taki układ wymuszał też unieruchomienie kamery, dzięki czemu akcję oglądaliśmy z góry narzuconych ujęć, co tylko potęgowało filmowy klimat. To doskonały przykład, jak ograniczenia sprzętowe przekuto w znak charakterystyczny dla całej serii. A skoro o horrorach mowa, kolejnym przykładem będzie kultowa mgła w Silent Hill, która wynikała z faktu, że poziomów z otwartym miastem nie dało się zaprojektować inaczej niż z dorysowującym się tłem. Na tę bolączkę cierpiało wiele ówczesnych gier z ery PlayStation jeden, ale twórcy Silent Hilla postanowili przekuć to w atut i uzasadnili dorysowujące się tekstury faktem, że miasto spowijała gęsta mgła, dodająca tajemnicy i potęgująca grozę.
I to jest kolejna rozkmina w sensie tego, że dzisiaj tworząc rzeczy trzeba sobie narzucać ograniczenia. Dlatego mówię, że Godot jest świetny. Kontos, czekam na swoją kontrę. Nie, Godot jest właśnie też dlatego fajny, że tam nie masz... Mm, że tam, znaczy w sumie nawet nie, bo teraz to, teraz to może wymyślam. Tak se podałem tego Godota jako przykład, ale że mniej zaawansowane narzędzia powodują, że w momencie, kiedy dochodzisz do ściany, bo nie jestem w stanie teraz w sumie podać jakiegoś przykładu, że coś jest w Godocie, czego nie zrobisz w innej, w innym silniku, tak stricte może nie graficznie, ale, ale mechanicznie, tak? A jakby się skupiam na mechanikach w grach. Ale ogólnie, kiedy dojeżdżasz do ściany i masz jakieś narzędzie, które cię ogranicza, to dużo bardziej ta twoja kreatywność zaczyna pracować, działać i my klatkę trzynastą właściwie em, my klatkę trzynastą właściwie stworzyliśmy ta, taką, a nie inną, tylko dlatego, że wiedziałem, że ja nie umiem jeszcze robić gier, więc trzeba było zrobić grę, która będzie fajna, a ja nie mam umiejętności, żeby robić skomplikowane gry. Więc wiele rzeczy uprościliśmy, ja sobie to w głowie ułożyłem, żeby ją zaprogramować tak, jak ja będę to umiał zrobić. I dlatego ona była tak, że mówię, mamy ograniczenia, zróbmy w obrębie tych ograniczeń najlepszą rzecz, jaką możemy zrobić. Nie róbmy rzeczy, której nie potrafimy zrobić i potem się pogubimy i to wszystko się wysypie, tylko zróbmy rzecz małą, ale najbardziej dopracowaną. W każdym silniku można stworzyć coś takiego. Ja wiem, Kontos, pewnie w Godocie będzie najłatwiej. To nie chodzi mi, Kontos, o to, że Godot paradoksalnie, chociaż nie wiem, będzie stawiał może największe ograniczenia. O to mi chodzi. Eee, I...
Mimo że i tak w sumie Unity, Unity, Unreal czy Godot to, to tam w bardzo specyficznych zastosowaniach te ograniczenia mogą się pojawić. Ale mówię, proste narzędzia, które narzucają ograniczenia, otwierają kreatywność.
Tak powstał znak charakterystyczny Silent Hilla, który zdefiniował serię na długie lata. Inny przykład to Metal Gear Solid, który zapoczątkował podgatunek skradanek, a to dlatego, że u korzeni serii jeszcze w latach osiemdziesiątych na M S X-ie nie dało się na jednej planszy wygenerować więcej niż trzech postaci jednocześnie, dlatego Snake zamiast walić z karabinu do zastępów wrogów, musiał cierpliwie eliminować pojedynczych przeciwników po cichu i taktycznie, co jak czas pokazał, okazało się podwaliną pod najpopularniejszą serię skradanek ever. Wprawdzie to już jest przykład z gry bardziej zamierzchłej, ale wiadomo, o co chodzi. I tego typu przykładów byłoby więcej i wiadomo, że w czasach, kiedy te gry były nowe, nie zwracało się uwagi, że coś wynika z technologicznych ograniczeń, tylko po prostu jaraliśmy się możliwościami ówczesnych sprzętów, nie zadając dodatkowych pytań. Natomiast już dzisiaj o tych ograniczeniach wiemy i to
No będzie, ale to są ograniczenia, które są specjalnie nakładane, bo silnik się rozwija. To jest zupełnie coś innego, jak jedziesz starym samochodem, bo ci nie stać na nowe, a co innego, jak masz w garażu sprawny samochód, a wybierasz malucha, który zgaśnie trzydzieści razy i się zesra. Okej, tylko nie wiem do końca, co ty porównujesz tutaj. W sensie, co jest tym starym, że Godot jest tym starym maluchem, co zgaśnie trzydzieści razy i się zesra? No dobra, no okej, no już wiemy, jakie masz zdanie o Godocie, okej. Przyjmu-, rozumiem to kontekst, tylko wiesz, że no... No, basically to samo zrobisz w Godocie, co w Unrealu, co w Unity, nie? Na takim bazowym poziomie, nie?
tylko dodaje dodatkowego smaczku, gdy po latach na nowo odkrywamy prawdziwą kreatywność deweloperów. Powód numer trzy. Wyrazistość. Kojarzycie ten żart, że każda gra z przełomu tysiącleci musiała mieć jakiś motyw na plaży? Dodałbym jeszcze, że później musiał obowiązkowo pojawić się poziom w dżungli, być może w jakiejś lodowej krainie, kanałach albo mieście przyszłości, obowiązkowo na mrocznych lochach kończąc, ewentualnie gdzieś w kosmosie.
Z mrocznymi lochami to wiecie, co mi się kojarzy? Yy, Shrek dwa P C, to w ogóle średnia gierka była. Yy, ale końcówka Shreka drugiego,
Once upon a time, in a kingdom far, far away, there lived a lovable ogre.
tam był taki właśnie etap w lochach. Kurde, pograł to też moja gierka dzieciństwa. Tu chyba dalej, o, tutaj te latające te. I od razu mi te, te, te podziemne lochy na sam koniec przyszły do bani. No on strasznie trudny ten etap był, nie? E, może co kiedyś pykniemy w ramach strumyków retro. Następna gierka na strumień? Nie wiem, wiesz? Musiałbym, musiałbym pokminić. Czekaj, gdzie mi uciekł ten?
Tu.
Dzisiejsze gry stawiają głównie na realizm i nie ma się czemu dziwić, skoro mamy takie możliwości, ale przez to te gry toczą się przez większość czasu w podobnych lokacjach, będących elementem jakiegoś spójnego, większego świata. Natomiast dawniej panowała większa umowność w światach kreowanych w grach wideo i w miejscu graficznych fajerwerków dominowało kreatywne projektowanie. Bardzo często poszczególne poziomy w obrębie gry znacząco się od siebie różniły, po to, aby przeprowadzić nas przez całe spektrum krain i wizualnych doznań. Być może była to po prostu cecha platformówek, ale nawet jeśli to wychodzi na to, że po prostu brakuje mi gier platformowych. Ale tej wyrazistości towarzyszyła jeszcze jedna cecha, a mianowicie muzyka. I nie chcę zabrzmieć jak jakiś boomer z cyklu kiedyś to było lepiej, ale koniec końców nie macie wrażenia, że muzyka nie pełni już tak ważnej roli w grach jak dawniej? Rzadko kiedy towarzyszy nam podczas samej rozgrywki, a kiedy pojawia się na przykład w menu albo w cutscenkach, to nie mogę pozbyć się wrażenia, że jednak nie zapada w ucho tak, jak utwory, które komponowano jeszcze kilka dekad temu, gdy motywy przewodnie z gier na długo nie chciały opuszczać naszej głowy.
Trochę prawda. Twoim zdaniem M G S dwa... Yy...
Że tylko wspomnę kilka przykładów.
Te drum and bassowe numery, no to wiecie, że to katujemy do tej pory na strumykach, te soundtracki z Nintendo sześćdziesiąt cztery i w ogóle. Uuu. No, Colin chyba najbardziej uderzył z tego wszystkiego. Chudy... Ale co, ktoś się kłóci? Ktoś się kłóci, że Metal Gear Solid dwa ee, nie jest trzy D, tak? Dobrze, ro-, rozstrzygnijmy to. Cutscenki, cutscenki, cutscenki u Kojimy. Ale nie, poczekaj, bo to jest jakiś remake, nie? Ja odpaliłem jakiś remake. Poczekaj, P S X. Bo na P S X-a jest, czy na P S dwa? Ja nie wiem, bo ja w M G S-a nigdy nie grałem. Eee, Metal Gear Solid dwa. I to jest, to jest dwa D, tak? Czy co? Czy mówisz o jedynce? Że co jest, że co jest dwa D? Czy, czy M G S jeden? Że Metal Gear jest dwa D?
Ale nie mogę tego podnieść, bo wciskając L dwa jeszcze wiadomo, nie do nas.
Czy, że to jest dwa D?
No i cóż, strażnik się tutaj kręci, ja muszę odczekać trochę. Czekamy cały czas, aż winda
M G S jeden też jest trzy D, ale kamera ma taki rzut. No proste, że to wszystko jest trzy D. No pierwszy Metal Gear był w dwa D, ale nie Metal Gear Solid, tylko, tylko Metal Gear. Jeszcze na, na, na co był pierwszy Metal Gear? Na jakiegoś... Nie, nie na Commodore, na jakąś Amigę? Już nie pamiętam. Mm, wróćmy.
Nic więcej dodać nie trzeba. Następny powód, za który cenię stare gry, to obsługa. Kiedy odpalam jakąś współczesną grę, pogram w nią kilka dni, a potem zrobię sobie kilkudniową czy nawet kilkutygodniową przerwę, bo i takie się zdarzają, to gdy wreszcie wracam do tej gry, za cholerę nie potrafię w nią grać. Nie pamiętam obsługi, nie wiem, jak się walczy i w ogóle co gdzie się robi. Ponowna adaptacja zajmuje mi tyle czasu, że potrafi to zniechęcić do dalszej rozgrywki. I teoretycznie na przestrzeni lat jakoś nie przybywało przycisków na padzie, więc stare gry nie powinny być mniej skomplikowane, prawda? Prawda? Nie mówię, że stare gry są łatwe, często są nawet bardziej wymagające od współczesnych, ale na pewno są prostsze w obsłudze i mają niższy próg wejścia.
A tutaj bym się kłócił. Ostatnio próbowałem w Vagrant Story grać i mnie pokonała ta gra. Wiecie, co to jest Vagrant Story na P S X-a? Nie rozumiem tego systemu walki. Jakby... Chore gówno to jest dla mnie. Graliście w Vagrant Story? Ja może tu ktoś będzie... Wcześniej chyba. Ten początek gry jakoś tutaj się pojawia. Zobaczcie, jaki to jest chory system walki. Jakiś on jest turowo, jakiś... Że ataku... Nie wiem, nie potrafiłem przez to przebrnąć, naprawdę. Chciałbym przejść Vagrant Story, ale no musiałbym chyba naprawdę się wczuć mocno e, w ten system walki i, i to przetrenować, a nie mam chyba do tego głowy.
Odpalasz jakiś tytuł i po pięciu minutach jesteś już w grze. Adaptacja trwa dosłownie chwilę, wszystko jest bardziej intuicyjne i pozwala od razu cieszyć się rozgrywką.
Nie no, Tony Hawk klasa.
To o tyle dobre, że starych gier nie trzeba też instalować, tylko działają bezpośrednio po włożeniu krążka do napędu.
Chociaż nie wiem, wydaje mi się jednak, że Że kurde, nowe gry są bardziej przystępne, bo są robione trochę jednak dla idiotów, nie? Tu się nie zgodzę z tym punktem.
Dlatego można dowolnie skakać pomiędzy tytułami, grać w co chcemy i kiedy chcemy i nie martwić się przy tym, czy oby mamy na to czas.
Tu się nie zgodzę. Według mnie ten punkt jest mocno naciągany.
I tak przechodzimy do ostatniego powodu, dla którego częściej gram w stare gry, a jest nim długość. I tak wada została przekształcona w zaletę. Nie zrozumcie mnie źle, cieszy mnie, że dzisiaj na przejście dowolnej gry potrzebne jest kilkanaście, a często kilkadziesiąt godzin i to na samą podstawę, bez platynowania czy cokolwiek. Skoro za coś płacimy niemałe pieniądze, to powinno nam to starczać na długo. Natomiast nie licząc jakichś rozbudowanych er pe gów, z reguły starsze gry były dość krótkie, wystarczyło mniej niż dziesięć godzin na ukończenie jakiegoś tytułu. Wtedy nie była to wielka zaleta, gdy za
Prawda. I dlatego fajne są na strumyki.
ciężko uzbierane kieszonkowe dostawaliśmy gierkę, która pękała w dwa wieczory. Natomiast dzisiaj, kiedy czasu na wszystko zdaje się brakować, cieszy mnie perspektywa, że mogę odpalić jakiś tytuł i przejść go w krótkim czasie, a potem następny i kolejny. I żeby nie było, fakt, że te gry dało się przejść w krótkim czasie, nie oznaczał wcale, że po przejściu do niczego się już nie nadawały. Wiele z tych tytułów miało wysoki czynnik tak zwanego replayability, czyli po prostu chciało się do nich wracać nawet tuż po ukończeniu. Czasem dlatego, że twórcy podrzucali kolejne gadżety nieobecne przy pierwszym podejściu, innym razem
Też chyba wolę krótkie gry, słuchajcie. Też chyba wolę k- krótkie gry, które po prostu trzaskasz i, i, i tyle. Ale też mi się nie wydaje mi się, znaczy, nie wiem, no niektóre gry... To nie jest też tak, że teraz gry są jakieś długie, a kiedyś były krótkie. Teraz też są krótkie gry, a kiedyś też były długie gry. Jakoś tak nigdy nie przypisywałem starym grom krótkiego czasu trwania i nowym grom długiego czasu trwania.
na gracza czekało wiele zakończeń, których nie dało się jeszcze wtedy obejrzeć na YouTubie, a czasem po prostu chciało się w nie zagrać jeszcze raz i tyle. Okej, mam nadzieję, że moje rzeczowe argumenty nie miały jakiegoś szczególnie nostalgicznego zabarwienia. By the way, często słyszę, jak ludzie mówią, szkoda, że takich gier już nie ma, albo to była gra, pograłoby się jeszcze raz. Jeśli ktoś tak mówi, to chciałem tylko dodać, że te gry nigdzie nie zniknęły. One ciągle istnieją i ciągle można w nie grać. Serio, nie ma nic dziwnego w tym, żeby sięgnąć po jakąś gierkę sprzed dwudziestu trzydziestu lat i dobrze się przy niej bawić. Sam często przechodzę stare gry po to, żeby po prostu je nadrobić, bo nie we wszystko grałem,
Trzeba tak w subarce zrobić, jak tutaj jest, nie? Jak będziemy subarkę robić, to wsadzimy PlayStation do niej.
gdy byłem dzieciakiem i pewne tytuły po prostu mnie ominęły. I to, że jakieś gry nie przeszedłem w okolicach premiery, nie znaczy, że nie mogę do niej wrócić nawet kilkadziesiąt lat po premierze. Także kupujcie stare konsole albo kupujcie wydania cyfrowe, a jeśli nie chcecie zbytnio inwestować, to niech już będą emulatory i nadrabiajcie te wszystkie genialne produkcje sprzed lat, ale jednocześnie wystrzegajcie się krapów, bo tego też było sporo. Przy okazji to mój pierwszy długi film na YouTubie, więc jeśli wytrwałeś do końca, to będę niezwykle wdzięczny za pozostawienie lajka i zaobserwowanie kanału.
Szacun, fajny film.
Z góry dziękuję i do następnego.
Gościu, gościu bardzo fajny materiał zrobił. Przede wszystkim wydaje mi się, że warto zwrócić uwagę, bo poza tam treścią, z którą gdzieś tam sobie pogadaliśmy, fajny ma głos do tego, fajny, fajn, fajną ma wymowę.
Eee, fajnie copywritersko te filmy są rozpisane, tylko jakość mikrofonu delikatnie lepsze jakby wjechała, jakiś lek-, lekki mixmaster albo, albo po prostu jakby mikrofon. Em, mik-, tutaj akurat lepszy mikrofon mi się wydaje. Chociaż nie wiem, może lekka korekcja w E Q też by zrobiła robotę, nie? Eee, i, i naprawdę klasa filmik, nie? Bym nie pomyślał, że na, z kanału pięćset subów, więc, więc, więc szacun.